Kończymy, będziemy wyprowadzać owce. Zostańcie. Na razie chodzi mi o to, aby się owce zgromadziły same. Tam jak widać zostały z tyłu jeszcze jakieś, więc czekam, aż one zauważą, że stado tutaj wraca. Szetlandy i borderek są tylko tu na wejściu, po to, żeby mi nie zaczęły wychodzić, bo najtrudniej będzie, jeżeli mi część zostanie na zewnątrz, a część tutaj. Zostań, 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 tak jest dobrze, zostań. I czekamy, jak stado się całe zgrupuje, czyli maruderzy dojdą do stada, to spokojnie pozwolimy im wyjść na łąkę. One są już najedzone, więc już będą chciały iść do domu. Czekajcie, jeszcze czekajcie. I bez popychania psem, wykorzystując naturalnie to, co chcą w tej chwili owce, tak? One chcą już iść do domu. Maruderzy już właściwie prawie, że doszli do stada. Jeszcze jakieś jagniaczki z rowu. Teraz zmieniliśmy pozycję, bo ja blokuję teraz tutaj, aby nam nie weszły na drugą część łąki. Chcę im tylko dać możliwość wyjścia do domu. Spidek, chodź do mnie. Musimy zdejmować presję na tyle, aby one zaczęły same iść. Spidek, Spidek, Robin, tutaj do mnie, do mnie, do mnie, Spidek, Pituś. Zostańcie, zostań. Tak, i zobaczymy, jak to będzie działało. Spidek, zostań. One nie bardzo chcą mnie słuchać, bo dopiero co miały tu pilnować, aby one nie podchodziły, więc dla psów jest trudno teraz zrozumieć, o co mi chodzi. Robin, chodź tutaj. Więc bardziej to będzie na posłuszeństwie. Zostań. I poczekamy, aż owce spokojnie przesuwając się. Tu jest taka jedna, która pierwsza tutaj da sygnał, że wychodzimy. Zostań.
Zostań. No i pierwsza już wyszła na łąkę. No jeszcze się cofnęła, bo reszta stada tu stoi. Zostańcie. Widzę, że to nie będzie tak łatwo i prosto, bo tutaj jest grubsza trawa. Zostań. Dobrze, Spidek, chodź tu, wróć do mnie. Do mnie. Speed, do mnie. Dobrze, Spidek troszeczkę je pchnął. Zostań, Robin. I spokojnie tu się... Zostańcie. Żarłoki nam się cofają jednak. I zaczyna się robić lekki kocioł. Ale to od tego tu są pieski, które jak widać naturalnie, bez mojego żadnej ingerencji pilnują, żeby tu nie wchodziły. Stój, stój, stój! Zostań, Spidku, tak? Dobrze. Zostań. Zostańcie. Zostań, zostań. Chodź tu do mnie. Do mnie, wróć! Wróć do mnie! Muszę zdjąć trochę presji, bo tam... Zostań! Wróć, Robin, do mnie! Bo jagniaki... Chodź tu do mnie, Speed! Pozostałe jagniaki niestety. Zostań! I tu będzie problem. Ale poczekamy. Zostańcie. Dorosła owca idzie, to pociągnie resztę. I koniec. Wszystkie mamy na łące.